Caroline stała przed elegancką restauracją, spoglądając na swoją poplamioną beżową sukienkę z mieszaniną buntu i rozpaczy. W wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat już dawno przestała przejmować się tym, co ludzie myślą o jej wyglądzie. Sukienka była poplamiona błotem z przodu, ponieważ tego ranka pomagała pani Wilson z sąsiedztwa w odzyskaniu jej uciekającego kota. Na rękawach widniały plamy po kawie, które pozostały po jej wolontariacie w schronisku dla bezdomnych. Włosy miała związane w prosty, praktyczny kok i nie nosiła makijażu, który ukrywałby zmarszczki wyryte na jej twarzy przez życie. Trzy dni temu otrzymała zaproszenie na tę kolację od swojej życzliwej siostrzenicy Rachel. Ciociu Caroline, proszę, spróbuj. To miły mężczyzna odnoszący sukcesy, który wyraźnie poprosił o spotkanie z kimś autentycznym. Po prostu przyjdź na kolację. Co najgorszego może się stać? Najgorsze, pomyślała Caroline, to zmarnowanie wieczoru udając kogoś, kim nie jest. Ale Rachel była tak natarczywa i pełna nadziei, że Caroline w końcu się zgodziła. Planowała ubrać się elegancko, ale wtedy kot pani Wilson uciekł, a schronisko zadzwoniło w sprawie pilnej dostawy jedzenia. Kiedy Caroline przypomniała sobie o kolacji, miała dokładnie piętnaście minut, aby przedostać się przez miasto. Więc oto była, wyglądając dokładnie tak, jak prawdopodobnie pomyślałby mężczyzna w środku. Jak żebraczka, która zabłądziła do niewłaściwego lokalu. Caroline prawie zawróciła, prawie wróciła do swojego małego mieszkania, pełnego uratowanych kotów i używanych mebli, ale coś, być może upór, a może ciekawość, sprawiło, że pchnęła ciężkie drewniane drzwi. Kelner spojrzał na nią z ledwo skrywaną pogardą. W czym mogę pomóc? Mam rezerwację. Caroline Pfizer. Mam spotkanie. Podniósł sceptycznie brwi, ale sprawdził listę. Ach tak, pan Whitmore już siedzi. Proszę tędy. Caroline poszła za nim przez restaurację, czując na sobie spojrzenia innych gości. Kobiety w designerskich sukienkach i mężczyźni w drogich garniturach patrzyli na nią z wyrazem twarzy od ciekawości po pogardę. Trzymała głowę wysoko, przypominając sobie, że przetrwała znacznie gorsze rzeczy niż ich osądy. Zatrzymali się przy stoliku w rogu, przy którym siedział samotnie mężczyzna, patrząc przez okno. Wstał, gdy się zbliżyli, a pierwszą myślą Caroline było to, że jej siostrzenica poważnie go nie doceniła. Był prawdopodobnie po czterdziestce, niezwykle przystojny, o ciemnych włosach i wyrazistych rysach twarzy, ubrany w idealnie skrojony granatowy garnitur, który prawdopodobnie kosztował więcej niż miesięczny czynsz Caroline. To była ewidentna pomyłka. Panie Whitmore, przybyła pańska gość, powiedział kelner z nieukrywanym szyderstwem.
Mężczyzna odwrócił się, a Caroline przygotowała się na nieuniknione rozczarowanie w jego oczach. Zamiast tego wydarzyło się coś niezwykłego. Jego twarz rozjaśniła się czymś, co można było opisać jedynie jako zdumienie. Caroline, powiedział ciepłym, szczerym głosem. Tak, a ty musisz być nieszczęśliwą duszą, którą moja siostrzenica wciągnęła w tę sytuację. Przepraszam za mój wygląd. To był skomplikowany dzień i mogę odejść, jeśli nie chcesz być kojarzona z kimś, kto wygląda, jakby wyszedł z jadłodajni dla ubogich. Zamiast się zgodzić, roześmiał się. Naprawdę się roześmiał. Był to bogaty dźwięk, który sprawił, że kilka osób siedzących w pobliżu odwróciło się, aby spojrzeć. Proszę usiądź. Nazywam się Julian Whitmore i mogę szczerze powiedzieć, że jesteś najbardziej odświeżającą rzeczą, jaką widziałem od miesięcy. Caroline usiadła ostrożnie, wciąż czekając na dalszy ciąg wydarzeń. Julian odprawił kelnera spojrzeniem, które sprawiło, że mężczyzna szybko się oddalił, a następnie skupił całą swoją uwagę na Caroline. Proszę opowiedzieć mi o swoim skomplikowanym dniu, powiedział. Caroline tak zrobiła. Opowiedziała mu o kocie pani Wilson, o schronisku potrzebującym pomocy humanitarnej, o tym, jak do ostatniej chwili zapomniała o kolacji i w ostatniej chwili podjęła decyzję, że mimo wszystko przyjdzie, zamiast wystawić go do wiatru. Większość kobiet, które znam, odwołałaby spotkanie, zamiast pojawić się w nieidealnym stanie, powiedział Julian, patrząc na nią z nieukrywaną fascynacją. Nie jestem jak większość kobiet. Jestem zbyt stara, żeby udawać kogoś, kim nie jestem, i zbyt zmęczona, żeby przejmować się tym, co myślą o mnie nieznajomi. Caroline spojrzała mu prosto w oczy. Jeśli to problem, mogę odejść i oszczędzić nam obojgu niezręcznego wieczoru. To nie jest problem. To niezwykłe. Julian pochylił się do przodu, a jego wyraz twarzy był tak intensywny, że serce Caroline niespodziewanie zabiło mocniej. Wiesz, dlaczego poprosiłem twoją siostrzenicę o zorganizowanie tej kolacji? W ciągu ostatniego roku miałem trzydzieści siedem randek, wszystkie z kobietami, które nosiły odpowiednie ubrania, mówiły właściwe rzeczy i uśmiechały się w odpowiednich momentach. Każda z nich grała swoją rolę. Nie potrafiłem rozpoznać, kim naprawdę były pod tą powłoką. Wskazał na poplamioną sukienkę Caroline. Weszłaś tu, nosząc na sobie ślady swojego dnia. Pomogłaś kotu sąsiada, pracowałaś w schronisku dla bezdomnych i mimo to przyszłaś na spotkanie ze mną, nie próbując niczego ukrywać. Nie grasz żadnej roli, jesteś po prostu szczera. Czy masz pojęcie, jak rzadkie to jest? Caroline poczuła, jak coś się zmienia w jej piersi.
Jesteś całkowicie szczera. Opowiedz mi więcej. Opowiedz mi o schronisku, o sąsiadce, o swoim życiu, o prawdziwym, a nie o tej wyretuszowanej wersji, którą ludzie prezentują na pierwszych randkach. Kelner podszedł, niepewny, czy obsłużyć kogoś ubranego tak jak Caroline. Julian zamówił dla nich obojga bez zaglądania do menu, a potem ponownie skupił swoją uwagę na niej, jakby była jedyną osobą w pomieszczeniu. Caroline zaczęła więc opowiadać. Opowiedziała mu o utracie męża dwadzieścia lat temu, o tym, jak samotnie wychowywała dwoje dzieci, pracując jako pracownik socjalny. Opowiedziała mu o przejściu na emeryturę pięć lat temu i decyzji, by poświęcić swój czas na pomaganie innym, zamiast zajmować się rozrywkami, które wszyscy jej sugerowali. Opisała swoje małe mieszkanie, koty ze schroniska, pracę wolontariacką, która nadawała jej życiu sens, nawet jeśli nie zapewniała jej statusu ani bogactwa. Julian słuchał każdego słowa, nie odrywając wzroku od jej twarzy. Kiedy skończyła, przez chwilę milczał. Prowadzę fundację, powiedział w końcu. Nazywają to społeczną odpowiedzialnością biznesu, odpisami podatkowymi i dobrą reklamą. Co roku przekazujemy miliony na różne cele. Siedzę w salach konferencyjnych i omawiam wskaźniki wpływu i poziomy uznania darczyńców. Ale od lat nie pomogłem nikomu własnymi rękami. Być może nigdy. Dlaczego? Zapytała delikatnie Caroline. Bo byłem zbyt zajęty byciem ważnym. Zbyt zajęty budowaniem imperium i utrzymywaniem wizerunku. W wieku dwudziestu pięciu lat odziedziczyłem firmę mojego ojca i przez ostatnie siedemnaście lat udowadniałem, że na to zasługuję. Przejąłem firmy, zbiłem fortunę, pojawiałem się w magazynach, a gdzieś po drodze zapomniałem, po co to wszystko. Spojrzał na Caroline z czymś w rodzaju desperacji. Jesteś pokryty błotem od pomocy kotu sąsiada. Kiedy ostatnio zrobiłem coś tak prostego i prawdziwego? Kiedy ostatnio ubrudziłem sobie ręce, robiąc coś ważnego? Nie jest za późno, powiedziała Caroline. Jesteś młody. Masz zasoby, o których większość ludzi może tylko pomarzyć. Gdybyś chciała, mogłabyś dokonać niezwykłych rzeczy. Pomożesz mi? Pytanie zabrzmiało niemal błagalnie. Pokażesz mi, jak być użyteczną, a nie tylko odnosić sukcesy? Jak dbać o rzeczy, które mają znaczenie, a nie te, które robią wrażenie?
Caroline przyglądała się temu przystojnemu, wpływowemu mężczyźnie, który mimo posiadania wszystkiego wydawał się jakoś samotny. Dlaczego ja? Mógłbyś zatrudnić konsultantów, doradców, ludzi o wiele bardziej wykwalifikowanych niż emerytowana pracownica socjalna, ponieważ konsultanci i doradcy powiedzieliby mi to, co chcę usłyszeć. Ty powiesz mi prawdę. Już to zrobiłaś. Julian sięgnął przez stół, zatrzymując dłonie tuż przed jej rękami. Od momentu, gdy weszłaś, pokryta błotem i bez cienia skruchy, wiedziałem, że jesteś inna. Większość ludzi nosi maski. Ty nosisz swoje życie na ubraniach. Tego nie da się udawać, kupić ani nauczyć od konsultantów. Po prostu taka jesteś. Caroline poczuła, jak łzy niespodziewanie napływają jej do oczu. Kiedy ostatnio ktoś patrzył na nią w ten sposób, jakby była ważna, jakby była cenna, taka jaka jest. Mam pięćdziesiąt dziewięć lat, powiedziała cicho. Mam zmarszczki, siwe włosy i praktyczne buty. Mieszkam w małym mieszkaniu z zbyt wieloma kotami. Wolny czas spędzam w schroniskach dla bezdomnych i bankach żywności. Nie jestem elegancka ani wyrafinowana, ani żadna z tych rzeczy, których powinien pragnąć mężczyzna taki jak ty. Mylisz się, odparł stanowczo Julian. Jesteś wszystkim, czego mężczyzna taki jak ja powinien pragnąć, ale nie wiedział, jak znaleźć. Jesteś autentyczna, współczująca i na tyle odważna, że weszłaś do drogiej restauracji w ubraniu pokrytym plamami błota, ponieważ pomaganie innym było dla ciebie ważniejsze niż wywarcie wrażenia na nieznajomym. Jesteś dokładnie tym, czego szukałem. Kolacja minęła w zamęcie rozmów, które wydawały się bardziej szczere niż jakiekolwiek, jakie Caroline doświadczyła od lat. Julian opowiedział jej o swoim samotnym dzieciństwie, o rodzicach, którzy cenili osiągnięcia bardziej niż uczucia, o budowaniu życia, które z zewnątrz wyglądało idealnie, ale w środku było puste. Caroline podzieliła się swoimi zmaganiami, obawami przed samotnym starzeniem się, troską, że jej wolontariat jest tylko sposobem na uniknięcie przyznania się do samotności. Ja też jestem samotny, przyznał Julian. Otoczony ludźmi przez cały dzień i samotny każdej nocy. Kobiety, z którymi się umawiam, chcą Juliana Whitmore'a, dyrektora generalnego, a nie Juliana, człowieka, który nie wie, jak być ważnym poza zarabianiem pieniędzy. W takim razie może, powiedziała ostrożnie Caroline. Moglibyśmy być razem samotni przez jakiś czas, dopóki nie wymyślimy, jak przestać być samotni. Uśmiech Juliana odmienił jego twarz. Chciałbym tego. Zacznijmy od teraz. Pójdziesz ze mną gdzieś?
Opuścili restaurację razem, a Julian nalegał na zapłacenie rachunku, mimo że prawie nie tknęli posiłku. Zaprowadził Caroline do swojego samochodu, eleganckiego pojazdu, który prawdopodobnie kosztował więcej niż ona zarobiła w ciągu pięciu lat, i zawiózł ich przez miasto do dzielnicy, którą dobrze znała, dzielnicy, w której działało jej schronisko. Pokaż mi, powiedział po prostu. Pokaż mi, czym się zajmujesz. Pokaż mi, jak mogę pomóc. Caroline tak zrobiła. Zabrała prezesa w drogim garniturze do schroniska, w którym pracowała jako wolontariuszka, przedstawiła go osobom, którym pomagała i pokazała mu rzeczywistość potrzebujących, która istniała zaledwie kilka przecznic od siedziby jego firmy. Obserwowała, jak elegancka powierzchowność Juliana pękała, gdy rozmawiał z rodzinami walczącymi o przetrwanie, trzymając płaczące dziecko, podczas gdy matka wypełniała wnioski o przyznanie mieszkania. O północy siedzieli na schodach schroniska, oboje wyczerpani. Garnitur Juliana był teraz pognieciony, włosy potargane, a on sam nigdy nie wyglądał bardziej prawdziwie. Dziękuję, powiedział cicho. Za pokazanie mi tego, za pokazanie mi, co naprawdę ma znaczenie. Co z tym zrobisz? Zapytała Caroline. Zmienię wszystko. Zmienię moją fundację z podmiotu odpisującego podatki w coś prawdziwego. Zmienię sposób, w jaki spędzam czas. Zmienię to, kim jestem. Spojrzał na nią z wrażliwością i nadzieją. A jeśli chcesz, chciałbym, żebyś była przy mnie, kiedy będę zastanawiał się, jak to zrobić. Nie jako konsultantka, ale jako ktoś, na kim mi zależy, ktoś, w kim się zakochuję. Caroline zaparło dech. Nawet mnie nie znasz. Wiem, że pojawiłaś się na randce w ciemno ubrana jak żebraczka, ponieważ byłaś zbyt zajęta pomaganiem innym, aby martwić się o to, jak na mnie wywrzeć wrażenie. Wiem, że jesteś autentyczna w świecie pełnym pozorów. Wiem, że kiedy weszłaś dziś wieczorem do tej restauracji, zobaczyłem coś, czego szukałem przez całe życie. Kogoś prawdziwego. Delikatnie ujął jej dłoń. Wiem, że to wystarczy, żeby chcieć poznać wszystko inne. Caroline spojrzała na ich splecione dłonie, jego drogi zegarek obok jej nagiego nadgarstka, jego gładką skórę przy jej zniszczonych pracą palcach. Pochodzili z różnych światów, różnych pokoleń, mieli niemal różne rozumienie tego, jak powinno wyglądać życie. Ale w tej chwili nic z tego nie miało znaczenia. Nie zamierzam zmieniać tego, kim jestem, ostrzegła. Nadal będę nosić ubrania poplamione błotem i przedkładać koty nad wygląd. Nadal będę spędzać czas w schroniskach zamiast na przyjęciach towarzyskich. Jeśli to ci w końcu nie wystarczy, lepiej wiedzieć o tym już teraz.
To jest dokładnie to, czego pragnę, powiedział stanowczo Julian. Kogoś, kto nauczy mnie, że plamy błota od pomocy sąsiadom są cenniejsze niż markowe ubrania. Kogoś, kto pokaże mi, jak być użytecznym, a nie tylko ważnym. Kogoś, kto pokocha mnie za to, kim mogę być, a nie za to, kim już jestem. Siedzieli razem na schodach schroniska, niepasująca do siebie para, połączona szczerością i samotnością oraz nieoczekiwanym odkryciem, że znaleźli kogoś, kto postrzega świat tak samo jak oni. Wokół nich miasto tętniło nocnym życiem, nieświadome małego cudu, który miał miejsce w jego centrum. Caroline pojawiła się na randce w ciemno, wyglądając jak żebraczka, spodziewając się odrzucenia i planując wcześniejsze wyjście. Zamiast tego znalazła mężczyznę, który zakochał się w jej prawdziwej naturze, który dostrzegał piękno w jej plamach błota i wartość w jej zmarszczkach, który chciał się od niej uczyć, a nie ją zmieniać. A Julian, który spędził lata na poszukiwaniu czegoś prawdziwego w świecie wypolerowanych występów, znalazł to w pięćdziesięciodziewięcioletniej kobiecie, która przedkładała koty nad wygląd i ludzi nad zyski, która nosiła swoje życie na ubraniach, a serce na dłoni. Czasami miłość pojawia się nie pomimo naszych wad, ale właśnie dzięki nim. Czasami najpiękniejszą rzeczą, jaką możemy zaoferować komuś, jest odwaga, by być dokładnie tym, kim jesteśmy. Z plamami błota i wszystkim innym. A czasami, kiedy przestajemy próbować zaimponować i zaczynamy żyć zgodnie z naszą prawdą, odkrywamy, że sama prawda jest wystarczająco imponująca. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub ją, udostępnij i zasubskrybuj. Napisz w komentarzu poniżej o sytuacji, w której bycie autentycznym sobą doprowadziło do czegoś pięknego.